Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, 15 kwietnia 2024, 12:08 et opublikowano, 11 września 2021, 12:13 et. Prawidłowe funkcjonowanie samochodów z silnikami spalinowymi zależy od wielu elementów w dobrym stanie. Zużycie i upływ czasu powodują, że elementy te przestają działać tak, jak powinny, co powoduje, że silnik nie działa dobrze, ma dziwne odgłosy, a nawet bardzo wibruje. Wibracje w silnikach samochodowych mogą być wynikiem kilku problemów. Wiele osób uważa, że jeśli silnik wibruje, to jest to normalne. Jednak samochody mają części, które zostały zaprojektowane tak, aby zapobiegać wibracjom silnika i utrzymywać je na równym poziomie. Widać, jeśli samochód wibruje podczas ruszania na pierwszym biegu, mechanik powinien to sprawdzić. 5 najczęstszych powodów, dla których silnik często wibruje. 1. Tłumik drgań wału korbowego. 2. Uszkodzone mocowanie silnika. 3. Uszkodzona świeca zapłonowa. 4. Ekstremalne warunki pogodowe. 5. Problemy z felgami i oponami. Jeśli jeździsz używanym pojazdem, wibracje silnika są prawdopodobnie bardziej powszechne, ale nie oznacza to, że są normalne. Najlepiej jest wiedzieć, co powoduje wibracje, dlatego zebraliśmy tutaj 5 najczęstszych przyczyn wibracji silnika. 1. Tłumik drgań wału korbowego. Tłumik drgań wału korbowego może być czynnikiem, który należy wziąć pod uwagę podczas diagnozowania przyczyn wibracji silnika. W rzeczywistości główną funkcją tego elementu jest redukcja wibracji. W silnikach wysokoprężnych jego zastosowanie jest szersze. 2. Uszkodzone mocowanie silnika. Ten element mocuje silnik do podwozia. Ponadto redukuje również wibracje pracującego silnika. Mocowania silnika to metalowe płyty montażowe z gumowym blokiem pośrodku, który działa jak poduszka lub izolacja od wstrząsów. Mocowania eliminują wstrząsy i wibracje, które docierają do skrzyni biegów i bloku silnika podczas pokonywania wybojów, dziur lub innych pęknięć na drodze. Mocowanie zapobiega również uderzaniu elementów o siebie. 3. Uszkodzona świeca zapłonowa. Jeśli występuje problem ze świecami zapłonowymi pojazdu, silnik będzie wibrował bardziej niż zwykle. Świece zapłonowe wymienia się co kilka lat, w odstępach między 19 tysięcy a 37 tysięcy mil, zgodnie z zaleceniami producenta. 4.
Ekstremalne warunki pogodowe. W bardzo niskich temperaturach silnik wibruje bardziej niż zwykle. Dalsze działania nie są konieczne, jeśli problem ustąpi, gdy samochód jest prowadzony w normalnych warunkach pogodowych. W niskich temperaturach silnik nie może pracować na optymalnym poziomie, więc wibracje nasilają się. 5. Problemy z felgami i oponami. Problemem może być źle ustawiona felga lub zużyte łożyska, jeśli wibracje są odczuwalne bezpośrednio przez kierownicę. Inną przyczyną mogą być zdeformowane przeguby kulowe, które powodują irytujące wibracje przy prędkości jazdy. Prawie 80% drgań w samochodach jest związanych z oponami. Takie wibracje można naprawić poprzez wyważenie opony, obrócenie opony lub wymianę opony. Może Cię zainteresować, co to znaczy, że silnik jest zapowietrzony, wczesne oznaki, konserwacja pojazdu, kiedy co robić. 5 najczęstszych powodów, dla których samochody nie przechodzą kontroli smogu. Jak sprawdzić, kiedy wygasają poduszki powietrzne w samochodzie?